Cześć, najkrótszy dzień w roku, jeżeli się nie mylę, 21 grudnia, godzina 14, czyli 2,5, może 2 godziny do zmroku. Wieczny dzień, ciśnienie całą noc. O, mówiłem, że jest wieczny dzień. Wieczny dzień, ciśnienie całą noc szło do góry ostro. Teraz spada, więc nagła zmiana. Woda też poszła do góry, jestem na rzece. Woda poszła do góry. Przez 2 dni szła do góry, od wczoraj idzie w dół. Jest lekko kalna, ale myślę, że jakoś dam radę. Lekko podwyższona, mogłaby 20 cm być niższa. Także wszystko przeciwko mnie, ale zobaczymy. Mamy chwilę do świąt, więc gdybyśmy się nie widzieli, to od naszej całej ekipy, od Maćka, Jędrzeja, ode mnie życzę Wam zdrowych, rodzinnych, spędzonych w gronie najbliższych Wam osób świąt. Oby prezenty, które otrzymacie, spełniły Wasze marzenia, a przede wszystkim, żebyście byli zdrowi, szczęśliwi i żyli w zgodzie. Trzymajcie teraz kciuki, ja spróbuję coś złowić do kamerki, a wyświętujcie za kilka dni. Hej! Czeka nas trochę drogi, bo chcę przejść aż za tamten zakręt, który widzicie. Dojść do przelewu, bo przed przelewem jest fajna rynna. Myślę, że tam mogą się gromadzić rybki i może coś się uda wyciągnąć. Zobaczymy. A tu zobaczcie, jest krajobraz księżycowy. Po przejściu tej wody wrześniowej, powodziowej. Drzewa pochylone. Pełno naniesionego marasu, patrzcie. Tu widać moc wody, która szła we wrześniu. Wszystko wymielone. I to dostałem prezent na święta. Złapałem kukurydzę. Kukurydzę obgryzioną oczywiście. <laughs> Masakra. To jest zdobycz.
Piękny zachód słońca. No ale rybki nie chcą współpracować. Co zrobić? Liczyłem chociaż na jednego klenia. Godzina łowienia i nie ma kontaktu praktycznie żadnego. Głową muru nie przebija. Woda wyższa. Pewnie rybki pogrupowane. Już. Może są na tym spokojniejszym odcinku poniżej. A dwa, że kalna ta woda jest. Leci jeszcze szybciej, bo nie, gdzieś tam nie pływają przy dnie, są bardziej takie, można by powiedzieć, aktywne. No tu jest problem. Może jeszcze uda się coś złowić. Słońce zachodzi, a kończę powoli, niestety bez kontaktu z rybą. Tak dla humoru, jak widzieliście sami, jedyny kontakt z holem miałem z kukurydzą obgryzioną, z wielką kolbą. No ale i tak się cieszę. Ostatni raz byłem, mamy 21 grudzień, ja byłem 30 listopada na rybach. Znowu przespałem tę końcówkę sezonu. No ale tego czasu jest wiecznie mało. Obowiązki w pracy, obowiązki w domu. Złożyłem wam życzenia świąteczne, ale może jutro, ponieważ jest niedziela, gdzieś tam po kościele uda mi się jeszcze na 2 godziny wyskoczyć. Dzisiaj chyba zrobiłem błąd. Widziałem, jak wysoka jest woda i podjąłem to ryzyko, że będzie kalna ta woda. No i jest kalna, no ciężko tą rybę tutaj sprowokować, tym bardziej, że ona ospała teraz. Woda zimna.
Jutro spróbuję, jeżeli pojadę. Ma się całkowicie zmienić pogoda, ma spaść ciśnienie, nie ma już wiać. A nie, właśnie jutro ma wiać, przepraszam, ale to się tak ustawi od strony. Osłonię się przed wiatrem i ma spaść ciśnienie. Może ten drapieżnik będzie lepiej reagował, a udam się za drapieżnikiem na jezioro tutaj niedaleko. Żwirownię. Pożegnać się być może z wodą w tym roku. A tymczasem trzymajcie się. O! Widzieliście, jak jest jednak ryba. Coś się tu spławia. Czasami. Woda była martwa i jak się zaczęło robić ciemno, to się zaczęły spławy. Ja wiem, że to jest ryba i naprawdę piękna ryba, ale nie zawsze można ją łowić. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Za mną zachód słońca piękny. Hej. Tak jak powiedziałem, wczoraj nic, ale dzisiaj spróbujemy. 14:30, więc czasu naprawdę bardzo, bardzo mało. Może godzina 15. Lecę. Trzymajcie kciuki. Tym razem jezioro. Widać je za mną. Może uda mi się zaliczyć jakiś strzał na spinning oczywiście. Trzymajcie kciuki. No to jesteśmy i zaczynamy. Ciekawe, czy coś się uda złowić. Piękne jezioro. Godzinka. Widzicie sami po porze dnia, ile zostało. Trzymajcie kciuki. Jak pech, to pech. Cały dzień nie padało. Jak przyjechałem na ryby, od razu pada. Nie dość, że mam tylko godzinę, to jeszcze w deszczu. Widzicie, stan wody wysoki, bo tutaj mają wędkarze gruntowi podesty takie pobudowane i są zalane.
No, tego żeśmy się nie spodziewali. Biedna rybka, no co zrobić? Lekko zaczepiona. Oby przeżyła. Tu czujecie, jaki ten wiaterek jest. Patrzcie, tam całkowicie ciemno na horyzoncie. A jeszcze jak jechałem na ryby 30 minut temu, pięknie było góry widać, była dobra widoczność. Z takiego <laughs> zbocza rozrzuciłem, ale jak bym zaciął rybę, to nie wiem, szczerze mówiąc, jak ją wyciągnę. No ale tym się będę w razie czego później martwił. Tam mi został kawałek brzegu do obłowienia w kierunku auta. Zbiornik bardzo ciekawy. On ma tutaj 20, o ile dobrze pamiętam, 24 metry głębokości. To jest zbiornik pożwirowy. Gdzieś tam taką dziurę wykopali. Nie wiem jakim systemem, ale u nas zazwyczaj zbiorniki pożwirowe są tak do 8 metrów chyba. I to jest zbiornik, z której jest woda pitna brana. Może po kolorze tego nie widać, ale taka jest prawda. Są specjalne obostrzenia, że w lato nie można stosować zanęt. Tam chyba od któregoś maja do września. Idziemy dalej. Tu się nic nie dzieje, poza deszczem i wiatrem, ale przypomniało mi się, <laughs> że ostatnio prześladują mnie dziwne połowy. Tak jak widzieliście, wczoraj złowiłem kolbę kukurydzy nadgryzioną na rzece. Dzisiaj niechcący zahaczyłem malutką płoteczkę. Wszystko zaczęło się od miesiąc temu, jak złowiłem damskiego buta, śmialiśmy się, rozmiar 38. Teraz wam go przypomnę. Maciek? Taki 38. But. But. No. Złowiłem buta. Zamiast sandacza pobrał but rozmiar 38, damski lewy. Może się uda drugi złowić. Przyznacie, że ciekawa historia. Żeśmy się śmiali z Maćkiem, że z drugi brakuje do kompletu. A przypomniała mi się jeszcze historia, jak to niedawno ciągnąłem sandacza na rzece Odrze. A co było tym sandaczem po pięknym braniu? Zobaczcie sami.
Jeśli mieliście podobne historie, to napiszcie w komentarzu, jakie dziwne rzeczy złowiliście. Ja dodam, że mi się jeszcze kiedyś spod lodu udało złowić czapkę PZW z daszkiem z napisem 40 lat, czy ileś tam PZW, już nie pamiętam. Też żeśmy się śmiali z Maćkiem, że komuś ją z głowy ściągnąłem. Oczywiście w żartach. To już chyba moja ostatnia miejscówka. Na razie cisza. Robi się powolutku szaro, więc pewnie tu zakończę próbę. Tu zakończę połowę. No zobaczymy. Nigdy się nie poddajemy. Łowimy do samego końca.
Ja już powoli będę kończył. Bardzo żałuję, że nie pokazałem Wam żadnej ryby, zamierzonej ryby na dzisiejszym filmie. Ale może trochę pośmialiście się z tego, co <laughs> udało mi się złowić na tych wyprawach. Trzeba mieć też poczucie humoru, dystans do siebie. Także na spokojnie. Teraz jest końcówka roku, zimna woda, te ryby też mają spowolnione czynności życiowe z uwagi na to, że są zmiennocieplne. Wiadomo, że temperatura wody spadła i ich czynności życiowe także uległy znacznemu spowolnieniu. Stąd ciężko w tej chwili o rybę. Natomiast kończąc film, jeżeli oglądacie go przed świętami, to życzę Wam zdrowych, jeszcze raz, zdrowych, radosnych świąt. Spędźcie je w gronie najbliższych Wam osób. Poczujcie ciepło domowe, poczujcie radość, spokój, odpocznijcie. A jeżeli film widzicie po nowym roku lub przed nowym rokiem, w okresie noworocznym, to życzę Wam razem z Maciejem i z Jędrzejem wszelkiej pomyślności w nowym roku, powodzenia w życiu osobistym, w życiu zawodowym i dużo, dużo czasu wolnego, abyście mogli realizować swoje pasje w postaci wędkarstwa. Czego i sobie też życzę. Trzymajcie się. Hej, do siego roku.